Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, to jestem Amar, feat Asster, GENTLEMAN, Prod Crack House, Scali House, widzowie. O północy wpadło to na YouTube, mamy siedemnastą godzinę w momencie nagrywania. Ja dopiero co wstałem, generalnie z lekka zamułeczka dzisiaj, ale na szczęście W K Dzik przyszedł, widzowie, żeby troszeczkę mnie tutaj obudzić z kodem Muzyka T V. Minus pięć procent na cały asortyment, jest, jest, jest. Mm. Skadi House, widziałem, że tam chłopaki robią streama na Kiku, chyba, chyba na Kiku robią, zapraszałem tam ludzi. I chyba Asster był jednym z pierwszych gości razem właśnie z, z HELLFIELDem i z Divixem, e, ogólnie z Crack House i zrobili kawałek Amar feat Asster, GENTLEMAN tytuł, generalnie zainteresowałem się to mocno, dużo osób pisało mi, żebym to sprawdził. Chciałem to nagrać i wrzucić o północy wczoraj, ale nie było sensu, skoro o dwudziestej trzeciej ostatni odcinek wrzuciłem godzinny, więc godzina po godzinie, no raczej, raczej mijało się to z celem, więc to widzicie pewnie o godzinie koło osiemnastej, osiemnastej coś w jedenastego, jedenastego listopada mordeczki w wtorek, tak? Sub, like, komentarz, widzowie. I wiedziałem, że jeszcze wyszedł Amar z Hellfieldem numer i prawdopodobnie sprawdzę sobie też tutaj przy okazji tego odcinka. Co do Amara z Alberto próbowałem nagrywać, Alberto i Josephem był taki kawałek. Niekoniecznie generalnie mój świat muzyczny, wiecie, o co chodzi. Mało generalnie gadałem, a ja często mam tak, że jak mało gadam na odcinku, te odcinki są takie, że tylko się bujam, to jakby to się trochę mija z celem dla mnie, żeby to wrzucać. E, ale no, taka krótka informacja P L. Amar, Asster, GENTLEMAN, Prod Crack House. Let's go, baby.
Welcome to the Crack House.
Chcemy sztuki grać, za to sztuki nas chcą. Nawet jak czułem strach, no to wracam.
Kurde, ten początek bitu zwiastował taki, trochę taki Paszanim type beat, wiesz, o co chodzi, bo był ten taki początek taki wiesz, o co chodzi, to takie budowanie a la Paszanim, ale jest taki skręt teraz w taki bardziej Paszanim P L version.
Chcemy sztuki grać, za to sztuki nas chcą. Nawet jak czułem strach, no to wracałem na blok. Wszystko idzie w obieg, niezależnie ile rąk. Zawsze dbałem o swoje, to dlatego leję sok.
Saint Laurent.
Teraz suki mówią
Nie wierzę, ej, byłem przekonany, stary, że zrymuję so, że, że zrymuję Saint Laurent teraz, nie? Byłem przekonany na sto procent e, miłości.
niezależnie. Nawet jak czułem strach, no to wracałem na blok. Wszystko idzie w obieg, niezależnie ile rąk. Zawsze dbałem o swoje, to dlatego leję sok. Teraz suki mówią gentleman. W chuju mam wszystkie twoje koneksje, wiesz. Teraz suki mówią
No taki asterowy, taki Asster, Asster ma dużo takich numerów właśnie w takiej stylistyce, wiesz, stonowanej, jakieś tam słoneczko grzeje, znaczy no wiecie, to nie jest raczej le letni kawałek, ale taki, taki no stonowany wariacik, ała ała, wiesz, o co chodzi, taki spokojny numer, który sobie tak po prostu, wiesz, płynie. Czy ja lubię takie numery? Raczej nie są to numery, które bym realistycznie wybrał, ja, ja wolę Asstera na takim, wiecie, jak jest taki zły, nie? Eee, na przykład jak była płyta All Day Fresh, jest taki numer Nadgarstki prezydenckie z A G, to to chyba jeden z moich ulubionych. Albo ostatnio co wyszło to, to z A G, były dwa numery z A G, to jeden był taki bardziej stonowany, drugi był taki bardziej, wiesz, napierdalator i obydwa były bardzo fajne, bardzo mi się podobały. No jest taki, no taki Asster, wiecie, no taki okej, w sensie, wiesz, poprawne, spoko się to brzmi na razie, ale czy jakoś bym się tym jarał mocno i bym pętlił so far, no na razie nie, nie.
W chuju mam wszystkie twoje koneksje, wiesz. Teraz suki mówią gentleman. Zawsze pachnę na mieście, ja to gentleman. Mówią gentleman. Mówią mi gentleman, tak jak mój watch. mm, Coraz więcej.
Uuu, ten wjazd fajny, ten wjazd fajny, czekaj.
Mówią gentleman. Mówią mi gentleman, tak jak mój watch. mm, Coraz więcej chcę, wchodzę jak moonwalk. mm, Mała pięknie wyglądasz, a jest północ. Mam nadzieję, że ta noc nie jest na próżno. Mała, daj mi jeszcze moment, wyjedziemy Bentley.
No i to jest, to jest już fajne, bo początek był taki, wiesz o co chodzi. Ten początek był taki trochę bezjajecznik, wiesz o co chodzi, bez taki... No, taki był taki mięciutki, wiesz, taki kurde, wiesz. Emo... Znaczy emocje tam były, ale był taki... Taki suchy wariat, wiesz o co chodzi, suchy wariat, a teraz od razu fajny wjazd, trochę jak Iggy vibe, co nie, no, no nie ma co ukrywać, trochę tak, tak w stylu Iggy'ego. Ładny, ładny ten wjazd był, czekaj.
Chcę, wchodzę jak moonwalk. mm, Mała pięknie wyglądasz, a jest północ. Mam nadzieję, że ta noc nie jest na próżno. Mała, daj mi jeszcze moment, wyjedziemy Bentley. mm, Słuchaj, jestem gwiazdą, tak jak Bethlehem. Chciałem sportowy wózek, to jest problem. Moja mała bibi ma za duże siedzenie.
Nie, ładna, ej, ta zwrotka zajebista, zwrotka, Big W, refren, taki kurde, taki, nie, I don't know. Ale no jak Young Iggy trzeba tutaj, jeszcze te takie zachrypnięcie, ale Young Iggy, nie, to mi się bardzo kojarzy z Iggym, tak szczerze, wiesz o co chodzi. Ale co tam jeszcze był fajny wers jeden, czekaj.
Chciałem sportowy wózek, to jest problem. mm, Słuchaj, jestem gwiazdą, tak jak Bethlehem. Mała, daj mi jeszcze moment, wyjedziemy Bentley. mm, Słuchaj, jestem gwiazdą, tak jak Bethlehem. Chciałem sportowy wózek, to jest problem. Moja mała bibi ma za duże siedzenie. Chcemy sztuki grać, za to sztuki nas chcą. Nawet jak
Szkoda, że ten refren nie jest inny, w sensie, w sensie, bo zwrotka jest według mnie zajebista, ale jakby zwrotka według mnie jest taka wyższa poziomowo, nie? Uważam, że zwrotka jest dużo lepsza niż refren. Wchodzi refren i ten refren jest taki, nie, bo zwrotka powoduje u nas, że to jest takie, że masz taką ekscytację, przynajmniej u mnie, o sobie mówię. Masz taką ekscytację, że ej, ale zajebista zwrotka i refren zjeżdża do takiego poziomu, że no spoko, okej, wiesz o co chodzi, a nie, że nie jest podtrzymane takie tempo, że zwrotka, into refren jeszcze lepszy, powiedzmy zwrotka, wiesz o co chodzi. No nie, może ja, ja pierdolę, ale ja tak to czuję, przynajmniej na razie.
Bibi ma za duże siedzenie. Chcemy sztuki grać, za to sztuki nas chcą. Nawet jak czułem strach, no to wracałem na blok. Wszystko idzie w obieg, niezależnie ile rąk.
Jakby ten refren jest bardzo basicowy porównując do dobrej zwrotki, no taka jest moja opinia chyba.
Zawsze dbałem o swoje, to dlatego leję sok. Teraz suki mówią gentleman. W chuju mam wszystkie twoje koneksje, wiesz. Teraz suki mówią gentleman. Zawsze pachnę na mieście, ja to gentleman.
Czekaj, muszę wymyśleć, jakim flow Amar wiedzie na takim bicie, bo to ciężkie, czekaj.
Teraz suki mówią gentleman. Zawsze pachnę na mieście, ja to gentleman. Mówią gentleman.
No to wiem, jestem Amar. <laughs>
Pamiętam noce na piwni, wrogowie z tamtych czasów śpią. One bez dopaminy wrażeń.
Mmm. No kurwa, ładnie, czekaj, czekaj.
Gentleman.
Pamiętam noce na piwni, wrogowie z tamtych czasów śpią. One bez dopaminy wrażeń szukają, nie mają dość.
Uuu.
Miło jest wrócić na blok, kiedy jest większy sos i nie brakuje na trawę. Biznesmen, mogę wiele więcej mieć, tego sobie zdałem sprawę.
Uuu, uuu.
Nie wiem, jak zamknięty w klatce z tym wszystkim radę. Avatar, ma designer bag, tak ze wszystkim jadę. Złoty chain, złoty kilka M, nie w pół roku nawet. Ja i skład, osiem Y gang, zapomniałem.
Ale ładnie, jak nie Amar, tak szczerze, jakbym zamknął oczy, by nie wiedział, że to jest Amar, tak szczerze. W sensie, no może po głosie bym ogarnął, ale ładnie, tak kurde, inaczej, nie? Jest w swojej emocjonalnej erze, mi się wydaje, ten... Chciałem powiedzieć ten białas, nie? Ale wiem, nie chcę mu ujmować w żaden sposób, nie? Ale Amarski, kurde, <laughs> swoje emotional era, nie? Ale trochę jest temu za podkładanie mięsa do lodówki, nie? Not gonna lie. Troszeczkę taka jest, nie? Taka dałoby się, nie? I'll do it.
Złoty chain, złoty kilka M, nie w pół roku nawet. Ja i skład, osiem Y gang, zapomniany noc. Yeah, teraz koneser, parę półek wyżej już nie gentlemanem.
O, już jest gentlemaner. Gentlemaner. Kto zna tą nutę, jest legendą.
Koneser, parę półek wyżej już nie gentlemanem. Widać to po mnie, gdy wychodzę z fury, za mną parę modele.
Chcemy sztuki grać, za to sztuki nas chcą.
Dobra, ten refren się wkręca, w sensie, bo ten refren jest poprawny, nie? Jakby nie mówię, że on jest zły ten refren. On jest poprawny strasznie i fajny jest, w sensie on brzmi ładnie, nie? Ale uważam, że jakby porównując skalę i teraz jak usłyszałem zwrotkę Amara i zwrotkę Asstera, no to refren jest trochę gorszy, uważam, nie? Tak, tak szczerze. W sensie jest poprawny, ale jest gorszy, nie? Uważam, że jeszcze mogliby dopompować ten numer, jakby refren był jeszcze taki bardziej, wiesz, kurwa wymyślny, nie? Imo.
Nawet jak czułem strach, no to wracałem na blok. Wszystko idzie w obieg, niezależnie ile rąk. Zawsze dbałem o swoje, to dlatego leję sok. Teraz suki mówią gentleman. W chuju mam wszystkie twoje koneksje, wiesz.
Next, nie wiem.
Teraz suki mówią gentleman.
Nie, no wkręca się, wkręca się wariacik, nie?
Zawsze pachnę na mieście, ja to gentleman.
Gentleman.
Mówią gentleman.
Aha, na freestyle mnie zostawili? Stare, tak się napaliłem na freestyle na tym bicie taki erotyczny. Jezu, dobra, żółta kartka, nie? Amar Asster i Crackhouse, Crackhouse najbardziej, bo oni produkowali beat, nie dali mi na freestyle, ja pierdolę. Nie no, fajne, zwrotki zajebiste, zwrotki bardzo fajne, zwrotki mi się mega podobały, zwrotki mega się wyróżniły na tym kawałku. Refren, jak mówiłem, okej, ale taki wiesz, o co chodzi. Taki po prostu poprawny, ale kurwa, mo, myślę, że stać, by stać wariatów na więcej, mogli zrobić refren jeszcze lepszy, taka jest moja szczera opinia, widzowie, na ten temat. Ale jeszcze jest, widzowie, HELLFIELD, Amar siedzi tu sama, nie? I tego jestem mega ciekawy. Eee, sexy. Albo nie. Jaki komentarz napisać? Um, jeden like. Fajna ludka. Spoko komentarz, czy nie? Dobra, widzowie, teraz Węgier. HELLFIELD i Amar siedzi tu sama. Uuuu! Z Kolim Time jadymy. Mordo, gdzie jest Bandura? <laughs> Bro, bro, bro.
J J Xanax.
Tu sama, z torebką Prada. Ma długie włosy, między biustem jakaś dziara.
HELLFIELD! Uuu.
Wybrzeże Palma.
Między biustem dziara, to jest red flag akurat, nie? Jak dziewczyna ma, ma, ma tego, ma dziarę między biustem, to znaczy, że to jest niezły kurwa schon. <laughs>
Ma długie
To jest, ona jest schon, ale po polsku, nie po niemiecku, nie? Po niemiecku nie jest schön, ona jest schon.
włosy, między biustem jakaś dziara. Wybrzeże Palma, plany do rana. Wezmę hotel i
Ale tu jebnie bicik zaraz będzie tak.
zrobimy ratatata. Siedzi tu sama, z torebką Prada. Ma długie włosy, między biustem jakaś dziara. Wybrzeże Palma, plany do rana. Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
Wezmę hotel i zrobimy ratatata, ja pierdolę. HELLFIELD. Co za zboczony ziomek, nie wierzę w niego, nie?
Plany do rana.
Jaka ekipa na klipie w ogóle jest, ekipa to jest mocna, tak szczerze, nie? Ekipa to nosi.
Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
Ona wie, że ci goście to leszcze i że tylko o nas się
O kurwa, ale się wjebał, ty, ty, czekaj, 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 bro.
Zrobimy ratatata.
Ona wie, że ci goście to leszcze i że tylko o nas się mówi na mieście. Wezmę ją na trap, niech złamie mi serce. Potem policjantka robi se zdjęcie. Ona wie, co to one night stand. Nie obchodzi jej romantic dance. Patrzy na mnie, widzi tylko seks. Nie ma miejsca w jej oczach dla łez.
Kupię jej torebkę i zrobimy własny
<laughs> Jaki numer w ogóle, kurwa, what to się, co się dzieje, tak szczerze. <laughs> Ej, nie spodziewałem się, nigdy w życiu nie spodziewałem się, że tak, usłyszę taki numer, bro. Jest bardzo niespodziewany, nie?
Policjantka robi se zdjęcie. Ona wie, co to one night stand. Nie obchodzi jej romantic dance. Patrzy na mnie, widzi tylko seks. Nie ma miejsca w jej oczach dla łez.
Kupię jej torebkę i zrobimy własny pokaz. Ona wie, co robić, jeśli potnie mi się noga. Ma numer do papugi, który ma u mnie.
Ej, ale Amar... Amar w jakimś sztosie jest, tak szczerze, nie? A lately Amar jest w jakimś sztosie, nie? Pa, trzy, trzy, trzy tego, trzy fity chyba w przeciągu trzech ostatnich dni. Dogrywka do HELLFIELDA w stylu romantycznym, kurwa. One night stand type shit. Mocne.
Miejsca w jej oczach dla łez.
Kupię jej torebkę i zrobimy własny pokaz. Ona wie, co robić, jeśli potnie mi się noga. Ma numer do papugi, który ma u mnie długi. Nie wierzę własnym oczom, kiedy wchodzi do jacuzzi.
Lewa, prawa, das ist deutsche Autobahna. O, o, o. Pierdolnie! Kręcamy żarówki!
Siedzi tu sama, z torebką Prada. Ma długie włosy, między biustem jakaś dziara. Wybrzeże Palma, plany do rana. Wezmę hotel i
Jest Colin dziewięć sześć na klipie razem z Divixem, kurwa, ale certyfikowane, certyfikowany shit, nie? O, jeszcze kod Olga jest na klipie, ja pierdolę, nie no, to jest mocny klip akurat, nie? Te klipy od tego, od Crack House'u są epickie, nie? Tak samo jak było, jak było y, remix Fendi z Maciasem, no nie wiem, te klipy to są banger, nie?
Wybrzeże Palma, plany do rana.
Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
Ej, lubię tą emotkę z Kolima, chyba też ją zacznę używać, widzowie, spoko.
Plany do rana. Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
Bro, <laughs> ale uderzyli emotkę, ja pierdolę, Rakaj Dance'a zrobili. Rakaj Dance.
Ratatata.
<laughs> Nie no, to jest kurwa mocne, nie. Ej, ten tele... <laughs> Nie no bro, ten teledysk, nie? Jakby... Nie no, no to, to jest taka pozytywna, wiesz, uplifting, ale ten teledysk, bro.
Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
<laughs> No bro. Co tu się dzieje w tym teledysku, Brody? Co jest, kurwa? Nie, jeszcze raz.
Wezmę hotel
Ten moment, jak wiesz, że Rakaj Dance into Kot Olga Shuffle Dance, kurwa, na teledysku, stary, to jest niesamowite, nie?
i zrobimy ratatata.
<laughs> A.
Długa będzie noc.
Ale to jest takie, <laughs> to jest takie wholesome. Ej, kurwa, wzruszyłem się tak szczerze, nie? Ba. To jest takie, <laughs> to jest takie wholesome, stary, ten teledysk, nie? <laughs> To jest, to jest, to jest takie wholesome, stary, przysięgam, nie? Nie, jeszcze raz ten moment, on jest epicki.
Ma długie włosy, między biustem jakaś dziara. Wybrzeże Palma, plany do rana.
I teraz, nie?
Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
Teraz banger! Banger. <laughs>
Długa będzie noc, a ty dopiero rano zrozumiesz, co się stało. Dobrze wiesz, że ja
Ty dopiero rano zrozumiesz, co się stało? Oj, HELLFIELD. Ten wers jest taki, kurwa, powiem ci. Risky, risky. Risky, stary. Risky no i samu, nie? <laughs> Ja pierdolę, ale żart.
noc, a ty dopiero rano zrozumiesz, co się stało. Dobrze wiesz, że ja jestem ciężki kot. Pieniędzy nie jest mało, możemy wydać całość.
Wiem, wiem.
Ona wali Niemca po kasku jak Merkel, ale z
<laughs> Ja pierdolę, nie, co się dzieje w tym numerze, ty? <laughs> No nawali nie wiem co po kasku jak Merkel? Bo na pewno musieli mieć bardzo dużo radości robiąc ten numer, jakby to, tego jestem pewien, nie? W głębi duszy o tym wiem.
Dobrze wiesz, że ja jestem ciężki kot. Pieniędzy nie jest mało, możemy wydać całość.
Ona wali Niemca po kasku jak Merkel, ale z imigrantem wódki nie będzie. Wszędzie mam wejście jak strefa Schengen. Przekrocz granicę, to będą zamknięte. Dawaj na trip ma, po to mam pęgę, po to mam siano, po to Bóg dał więcej. Siedzi i boi się mojego brata.
Ale Amar dobrze nawija, nawet pasuje na takim bicie Amar, tak szczerze, podoba mi się, ład, dobrze nawija.
Dawaj na trip ma, po to mam pęgę, po to mam siano, po to Bóg dał więcej. Siedzi i boi się mojego brata, spokojnie mała, on złote ma serce.
Uuu. Ja pierdolę, Rakaj jest szalony. Teraz!
Siedzi tu sama, z torebką Prada.
A szkoda, że ten refren, nie, ten refren czuję, że on jest taki, jest fajny, ale mógłby jeszcze pierdolnąć bardziej, wiesz o co chodzi? Ten refren jeszcze ma, ma tego, ma margines pierdolnięcia według mnie, jeszcze mógłby bardziej jebnąć.
Siedzi tu sama, z torebką Prada. Ma długie włosy, między biustem jakaś dziara. Wybrzeże, palma, plany do rana. Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
Ona bije po kasku Niemca jak Merkel. <laughs> Nie no kurwa, jaki numer w ogóle. Ej, taki jestem zadowolony, że w to klikłem i to sprawdziłem szczerze, że szczerze czuję się tak ukontentowany, że to posłuchałem i to sprawdziłem. <laughs> Piękne. Naprawdę piękny numer, nie? Boże święty. A, a, nie, ale wiecie, jakby to oddawało w tym? W Nightcore? Mam nadzieję, że ktoś zrobił. HELLFIELD, Amar, siedzi tu sama. Nightcore. W Nightcore by to rozjebało w chuj. Nie ma? Dobra widzowie, to dzisiaj dwa odcinki jednak. Na Live T V pojawi się wersja Amara z Hellfieldem, siedzi tu sama w wersji Nightcore. Ale to dopiero jak wrzucę ten filmik, jak go zobaczycie, więc musicie zostawić łapkę. Ale podsumowując, nie no widzowie, w tym, w tym, w tej batalii, w starciu head to head wygrywa dla mnie HELLFIELD, Amar, siedzi tu sama, nie no to jest kurwa rozpierdol, nie? Jak, jak wjeżdża Rakaj Dance into Code Olga Shuffle, stary.
Wezmę hotel i zrobimy ratatata.
Pa. Nie no, bro, bro. <laughs> Zajebiście, bardzo fajnie się bawiłem, widzowie, teraz się jestem obudzony. Od razu czuję szczęście, jak to sprawdziłem, widzowie. Dajcie znaka, co wy myślicie o numerach, dajcie znaka, co myślicie o reakcjach, zostawcie wasz feedback w komentarzu. I wielkie pozdro, życzę wam miłego wieczorku i pewnie miłego dnia, kiedykolwiek sobie to oglądacie. Wielkie pozdro.